Yo, z tej strony Michciu, to jest taki pierwszy let's play poza Minecraftem, bo Minecraft mi się schrzanił, Java, te problemy i to będzie let's play z gry Syberia i dzisiaj ze mną gościnie jest
Mix Stereo.
I to jest chyba pierwszy polski let's play z tej gry. Tu mam dwa zapisy.
O ja, ale zrobiłem.
Przepraszam, jeśli będzie za głośno dźwięki z gry, ale mam nadzieję, że będzie dobrze, więc nowa gra. Teraz będzie cutscenka. Oglądamy. Alpy francuskie.
A ja jem winogrona.
Dobra, może ten filmik pominimy, bo on nie jest w ogóle potrzebny, więc zaczniemy od tego dzwoneczka. I to jest ciekawe. Tu
Potrzebny mi klucz.
dużo jest zabaw takich z mechanizmami. Najpierw musimy zrobić tak, wziąć klucz.
Potrzebny mi klucz.
Aha, jeszcze go nie mamy. Musimy wziąć nasz klucz. Kręcić o 360 stopni. Jesteś, Stereo?
Co?
Jesteś?
Ja jestem, za bardzo się wczułem w grę.
I tutaj klik i dzwoni nam pan.
Fajny dzwoneczek.
Oczywiście, oczywiście, już idę, idę.
<laughs> To było zarąbiste. Ja mówię, fajny dzwoneczek. A on oczywiście, oczywiście, już idę.
No fajnie, fajnie.
Zjechałem dwóch, ale trzeci mnie zjechał, no.
Teraz gadamy z panem.
O, witam!
Witam panią.
Kate, okej. My jesteśmy Kate w postaci dziewczyny.
Chciałabym wynająć pokój. Moja firma zrobiła tu rezerwację na nazwisko Walker. Firma nazywa się Marson i Lormont Associates. A to ja jestem Walker.
Oczywiście, panno Walker. Zapraszam do pokoju numer 6 na piętrze.
Dziękuję.
Dobrze. Jesteś, Stereo?
Chciałabym obejrzeć pokój.
Jestem, jestem.
Oczywiście, jak pani sobie życzy, panno Walker.
CS-a gram. I za bardzo się wczułem. Jest, wygraliśmy.
Dobra, lecimy, musimy wziąć... O, coś tu jest.
Właśnie lecimy na B, na B. Ludzie, na B.
Dobra, coś jakieś... Tak widzicie, możecie sobie spauzować i przeczytać. Klucze piękne, wszystko.
No, ładnie. Weźmiemy walizkę.
Naprawdę nie mam już siły nosić tej walizki. Ciekawe, kto mógłby mi pomóc?
Ja!
Dobra.
O, witam!
Witam panią.
Pomoc.
Czy mógłby pan zanieść mój bagaż na górę?
Proszę o wybaczenie, panno Walker. Zaniedbujemy tu trochę nasze obowiązki. Tak rzadko ostatnimi czasy podejmujemy gości, że niemal zapomnieliśmy o dobrych manierach.
Oczywiście, trzeba całować.
Więc pani jest Amerykanką. Czy to prawda, co mówią ludzie, że przyjechała pani kupić fabrykę?
Nie fabryka, dom Anny, dom Hansa.
Przepraszam?
Cicho bądź! Co za okropny dzieciak! Zdaje się, że nasze miasteczko nieco panią rozczarowało. Dzisiejszy dzień to dla nas wielki smutek, to dzień żałoby. Dziś jest pogrzeb panny Anny.
Mamo smutne. Hans żywy, Hans daleko jest. Anna powiedziała to Momo. Anna lubi Momo bardzo.
Momo, tego już za wiele. Przestań naprzykrzać się pani. No dalej, jazda mi stąd.
Wbijamy, wbijamy.
Cóż to ja mówiłem? A, tak, oczywiście. Panna Anna.
Coś pękło.
To duża strata dla Valadilene, naprawdę.
Słychać mnie?
Teraz podobno zamkną fabrykę.
Słyszę, słyszę.
A czyż to nie pani przyjechała tu, by temu zapobiec? Oczywiście nasza przyszłość spoczywa w pani rękach, panno Walker.
Co? Anna Voralberg nie żyje?
What the fuck?
Wytwy.
Taki fajny komentarz dodałem.
Oczywiście. Oto pani pokój. Mam nadzieję, że się pani spodoba, panno Walker.
Dość często lubię grać postaciami kobiet w grach.
Proszę sobie odpocząć. Oczywiście ma pani pewnie przed sobą wiele pracy. Wie pani, wykupienie fabryki to dla nas wszystkich dobra nowina. Nasze serca wypełnią się, gdyby ty... A, oczywiście.
Dobra, panie, wypad z pokoju. Co tu mamy? Jakiś list? Stero jesteś?
Jestem, jestem, zabili mnie. Zabiłem dwóch i oni mnie dopiero, no.
Jakiś list.
Ja to jestem najlepszy, chociaż mam tylko 27 poziom, no.
Cicho, cicho, czytam. Fax, okej.
Muszę powiedzieć Marsonowi o śmierci panny Voralberg. Mam nadzieję, że sprawy się nie skomplikują. Nie chcę tutaj
I teraz taka, to już koniec odcinka, ale na koniec taka ciekawostka.
Kurde, flesze rzucają na oczy.
W tej grze jest telefon, możemy zadzwonić pod numer 99.
7.
Ła! Uj, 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 ale heada dostałem.
<laughs> Ej, słyszałeś komentarz? Patrz, jeszcze raz dzwonię. Pa. Słuchaj komentarz, jak nie odbiera.
Cholera!
<laughs>
<laughs> Oto jest Skype pana Demix Stereo. Gwiazd płotek, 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 płotek.
Ty nie podawaj mojego Skype'a.
<laughs> Uuu!
Zaproszeń nie przyjmuję.
Cholera!
Dobra.
Ona do mnie dzwoniła?
<laughs> Tak. Więc teraz tak, mini menu, zapisz grę. Zapisujemy i komentujcie, subskrybujcie, żyjcie, na razie.